Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam naprawdę ciekawy odcinek, dlatego że będę robiła świąteczny sweter D I Y. Ostatnio razem z Zygą wspominaliśmy sobie nasz pobyt sprzed trzech lat w Stanach Zjednoczonych. Kiedy wyjeżdżaliśmy stamtąd jakoś jesienią, to już wtedy zaczęły się pojawiać świąteczne dekoracje. I co zwróciło wówczas moją uwagę, było tam mnóstwo swetrów, takich wyglądających jak swetry, dokładnie D I Y, takie powiedziałabym nawet swetry na jeden raz. Wiadomo, że tego nie można było wrzucić do prania, dlatego że one były pokryte właśnie jakimiś łańcuchami, jakimiś, e, nawet cukierkami i tak dalej. Od tamtej pory ja czegoś takiego nie widziałam, dlatego że u nas owszem jest duży wybór swetrów świątecznych, ale one są zazwyczaj takie normalne, materiałowe. No więc dzisiaj stwierdziłam, że zrobimy sobie takie D I Y amerykańskiego swetra świątecznego, które albo sami możemy założyć w ten jeden raz w roku w Boże Narodzenie, albo oczywiście podarować jakiejś bliskiej osobie. I uważam swoją drogą, że to jest genialny pomysł na prezent świąteczny. Zacznę może od najważniejszego, kwestia swetra. Ja tutaj mam przygotowane dwa swetry, jeden biały, drugi czerwony, bo jeszcze nie wiem, który będę dokładnie przerabiała. Zaraz przymierzę wszystkie dodatki i wspólnie, myślę, zdecydujemy. Ale przede wszystkim, co chciałabym tutaj zaznaczyć, to ja polecam oczywiście do tego użyć swetra takiego z recyklingu, czyli albo kupionego w second handzie, albo najlepiej takiego, który macie aktualnie w szafie, w którym już po prostu nie chodzicie. Ja akurat te dwa swetry mam właśnie ze swojej szafy, nie kupowałam ich specjalnie. Myślę, że to jest właśnie taka najważniejsza idea tego założenia D I Y. Oprócz swetrów, o których przed chwilką powiedziałam, będę korzystała między innymi z tego worka, w który pakowałam Zygmuntowi prezent na Mikołaja. E, myślę, że dobrze go kojarzycie, jeżeli oglądaliście ten odcinek. E, tutaj mamy różne elementy, które będę mogła wykorzystać, wyciąć i z powrotem, e, naszyć na mój sweter. Tego, jak widzicie, jest naprawdę bardzo dużo. Mam jeszcze takie taśmy, one są chyba samoprzylepne w takie, e, brylanciki i tak dalej. Mam jeszcze jeden taki złoty łańcuch, który kupiłam w Pepco za jakieś chyba dwa złote. Także wygląda to w ten sposób. Nie brałam więcej, stwierdziłam, że taki jeden łańcuch mi spokojnie wystarczy. No i mam jeszcze takie gwiazdki, które również, e, można na sweter przyszyć. I na tych rzeczach, które przed chwilą zobaczyliście, będę bazowała w tym D I Y. W pierwszej kolejności oczywiście chcę zacząć od wyboru swetra i tutaj mm, teoretycznie mogłabym to zrobić na tym czerwonym, y, ale z drugiej strony nie wiem, czy on nie będzie taki zbyt oczywisty, może biały byłby po prostu ciekawszy. To jest ciężki wybór. Ok, stwierdziłam, że faktycznie zrobimy to na białym swetrze, dlatego że mam tutaj takie dekoracje też czerwone i na tym czerwonym one po prostu nie wybijałyby się jakoś szczególnie, więc myślę, że użyjemy białego. Jak mówiłam, moją główną bazą będzie ten worek, do którego pako-, pakowałam prezenty i zacznę od wycięcia tych potrzebnych elementów.
Mniej więcej sobie to teraz przyłożyłam i w sumie całe te sanie się mieszczą, także ja chyba faktycznie użyję wszystkich tych sanek. Znaczy, <laughs> co ja w ogóle super składnia. E, zmieszczę całe sanki po prostu na tym, wiecie o co chodzi. Teraz pora w takim razie na przyszycie tego. Zastanawiam się teraz cały czas, czy użyć kleju na gorąco, czy to przyszyć. I z jednej strony przyszyte wyglądałoby może, chociaż nie wiem właśnie, czy wyglądałoby fajnie, bo musiałabym zmieniać nitki, żeby to miało sens. Już widzę, że pojawił się pierwszy problem, bo no ta jest w miarę podobna. Szukam teraz nitek, które będą wyglądały w miarę ok. Pamiętajcie oczywiście, że Wy możecie to przykleić spokojnie klejem na gorąco, jeżeli to ma być taki sweter właśnie no na jeden raz, ewentualnie wiecie, taki, który e, gdzieś tam ubieracie na przykład do zdjęć i później za rok używacie go ponownie, <laughs> no to nie musicie się przejmować e, tym, że to musi być jakoś przyszyte, mm, bo i tak na nim, na przykład na tym moim będą rzeczy, które no nie będzie się tego dało wyprać, e, tak jak na przykład ten łańcuch albo taśma samoprzylepna, ale właśnie te amerykańskie swetry tak wyglądały. Nie zrobiłam tego wcześniej, ale też pamiętajcie, że możecie sobie coś takiego zaszpilkować. Teoretycznie powinnam, bo teraz widzę, że troszkę mi to się przesuwa po materiale, ale już mi się nie chce wyciągać szpilek i dokończę w ten sposób. Mniej więcej przyszyłam tego Mikołaja, nie we wszystkich miejscach, bo po pierwsze nie mam serio cierpliwości i żałuję, że zabrałam się za szycie ręczne tego, bo mogłam po prostu użyć kleju na gorąco, no ale trudno. E, na przykład tutaj rączka mu odstaje, ale to później ewentualnie sobie jeszcze doszyję. E, teraz planuję użyć tego łańcucha i przede wszystkim przeszyć go tutaj na dole pod saniami. E, no i później jeszcze może na przykład dookoła swetra. Zobaczymy. Na razie robię sanie, bo tutaj też jest takie brzydkie coś. Zostało mi jeszcze tyle łańcucha, więc całkiem sporo i teraz się właśnie zastanawiam, co z nim zrobić. Czy dać go na rękawy, czy na przykład na dół tego swetra. Mm, słuchajcie, jeszcze rozpakuję te taśmy i zobaczę, co to w ogóle takiego jest. O, to to będzie fajne tutaj na przykład na górę. Albo na rękawy. Dobra, dajemy na rękawy.
Ok, te taśmy mi się spodobały, także jedziemy z drugą, ale tutaj już zrobię tak bardziej od góry. Teraz jeszcze poprzyczepiam takie gwiazdki, to znaczy przyszyję je po prostu. E, tak, no nie wiem, mniej więcej tak rozsypię na całym swetrze, żeby były. E, rękawy naprawdę bardzo fajnie wyszły, ale to zaraz zobaczycie wszystko na zbliżeniach. Ten mi się w ogóle bardziej podoba. Jest taki już turbo świąteczny. Dobra, naszywam gwiazdki. Kochani, właśnie uruchomił się mój pierwiastek minimalistki i stwierdziłam, że chyba wystarczy. Myślałam, żeby jeszcze użyć tego łańcucha więcej i bardziej nim ten sweter jeszcze tak opleść, ale próbowałam to przykładać i myślę, że byłoby już za dużo. Ja wiem, że niby o to chodzi w tych swetrach amerykańskich świątecznych, ale ja jednak zostawię to tak bardziej chyba po mojemu. Bawiłam się przy tym naprawdę świetnie. Oczywiście trochę żałuję, że nie użyłam jednak kleju na gorąco, bo przyszywanie tych elementów, nie ukrywam, trochę mnie zmęczyło, tym bardziej, że musiałam zmieniać nitkę na różne kolory, tak żeby to pasowało do tego Mikołaja, który jest na środku. No dobrze, w takim razie zobaczmy, jak wyszedł mój świąteczny sweter. Za mną, podejrzewam, widzicie bałagan, ale za chwilę będę to wszystko sprzątała, więc sweter ostatecznie wyszedł tak. Przyznam szczerze, że bardzo mi się podoba. Widzę, że tutaj jeszcze muszę tylko to doszyć, bo y, zapomniałam chyba. Y, ale ogólnie wyszło moim zdaniem bardzo fajnie, także pamiętajcie, że takie swetry świąteczne możecie łatwo wykonać w domu i tym bardziej, że to jest taka rzecz, którą się nosi tylko w, przez ten jeden okres po prostu w roku, więc, więc nie musicie wydawać pieniędzy wcale na takie swetry świąteczne w sklepach, ale możecie zrobić coś ciekawego, oryginalnego W czym będziecie tym bardziej zwracać uwagę podczas świąt i ogólnie w tym grudniowym okresie. Z tego wszystkiego ja Wam przede wszystkim bardzo polecam te y, taśmy samoprzylepne z Pepco, dlatego że ja jestem pod wrażeniem tego, jak ten klej trzyma. Ja w ogóle już nie mogę tego oderwać. Szczerze nie patrzyłam nawet, jakie jest zastosowanie tych taśm, ale na tkaninach <laughs> sprawdzają się naprawdę rewelacyjnie. Kombinujcie. Jeśli chodzi o ten element, który tutaj mam na całości, to możecie oczywiście wykonać coś w tym stylu samodzielnie z, z takich jakby podkładek filcowych, to też musicie najlepiej w pasmanteriach o coś takiego zapytać. Możecie też sobie dobrać coś kolorystycznie, żeby Wam pasowało do swetra, który aktualnie macie w szafie i który chcecie przerobić. Oczywiście ja Wam standardowo dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeżeli filmik Wam się podobał, proszę zostawcie oczywiście łapkę w górę i komentarz, będzie mi bardzo miło. Zapraszam też do moich innych vlogmasów. No i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie jutro o szesnastej, bo przypominam, że nagrywam codziennie. Buziaki!